Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku, który będzie poświęcony troszkę tematyce właśnie takiej organizacji w domu, organizacji przestrzeni w domu i pokażę Wam kolejne moje gdzieś tam patenty, rozwiązania, które ja u siebie w domu wykorzystuję. Rozwiązania, które u mnie się sprawdzają, z których jestem zadowolona i pozwalają mi po prostu utrzymać porządek w domu. Pierwszy z nich to pojemniki. Pojemniki w tym przypadku na przykład na chemię. Chemii mam bardzo mało w domu, naprawdę używam bardzo mało rzeczy, które potrzebne mi są do sprzątania i w takim pojemniku jednym, plus do tego w łazience mam parę rzeczy, ale nie, może z dwa jakieś płyny, które używam gdzieś tam na co dzień, a tutaj mam wszystkie rzeczy, które gdzieś tam mi są potrzebne, ale to jest wszystko i więcej z chemii nie potrzebuję. Taki pojemnik leży sobie na mojej półce i dużo łatwiej mi jest utrzymać porządek, niż jakbym miała na przykład te wszystkie produkty ładnie poukładane na półeczce. Pojemnik to jest generalnie zarąbiste rozwiązanie. Kolejny pojemnik to jest pojemnik na moje kosmetyki, które są po prostu kupowane gdzieś tam w okazyjnych cenach, na przykład podwójnie. I mam tutaj swoje zapasiki, jakiś szampon, żel do ciała, pasta do zębów, takie rzeczy, które też mają swoją kategorię w jednym pojemniku. Dużo łatwiej utrzymać porządek. Mam jeszcze jeden pojemnik, już Wam pokazuję. I trzeci pojemnik, bo mam tylko trzy. Jest na takie różne różności typu odświeżacze powietrza, rolki do ubrań, jakieś tam rajdy, pierdoły do szafy, odświeżacze, odświeżacz do odkurzacza, do kibelka. Takie rzeczy, które po prostu gdzieś tam nie są kosmetykami, nie są trochę chemią, takie po prostu miszu-maszu. W jednym pojemniczku również plastikowym. Te pojemniki zakupiłam w Ikei. Kolejnym patencikiem jest koszyczek. Koszyczek, który możemy zamontować sobie na regale albo możemy go zamontować nawet w szafce. Jeżeli mamy wysokie szafki, to możemy jak najbardziej do tej szafki włożyć taki koszyk. Moja siostra na przykład ma ten koszyk w szafie w łazience. I tutaj ma, tak, koszyk. I tutaj w tym koszyku ma na przykład włożone jakieś tam kosmetyki czy szczotki do włosów i naprawdę zdaje to rewelacyjnie egzamin. I tutaj ja na przykład trzymam owoce, warzywa, takie rzeczy sobie w takim woreczku. Nie wiem, gdzie go kupiłam, nie pytajcie, bo on jest dosyć stary. I w tym worku mam po prostu, żeby mi spod spodu się nie wysypały na przykład od cebuli, nie? I polecam Wam również, słuchajcie, patent, bądźmy eko. Worek na warzywa i owoce. Żeby nie używać plastikowych worków, ja idę z takim woreczkiem sobie i na przykład tu ładuję sobie cebulę, czy tam jakieś, nie wiem, cytryny. On jest na tasiemkę. Worek wykonany z firany. Moja mama mi go uszyła, bardzo zdolna kobieta. I naprawdę powiem Wam, że rozwiązanie jest mega. I w takim woreczku możemy trzymać sobie w koszyczku. Super sprawa.
Kochani, możecie mi zarzucić i oczywiście czasami dostaję takie wiadomości: o, jakbym miała takie mieszkanie, o, jakbym miała tyle miejsca, to też bym miała porządek. Ale pamiętajcie jedno, im więcej właśnie macie miejsca, im więcej macie możliwości do upychania rzeczy, tym więcej właśnie rzeczy kupujecie. I to, jakie macie mieszkanie duże, czy mieszkanie małe, dobra, jakiś tam wpływ ma na to, że porządek łatwiej jest gdzieś tam utrzymać. Ale już byłam w niejednym domu, który był ogromny, naprawdę ogromny, a i tak w nim nie było dużo miejsca. I tak było w nim przytłaczająco. I tak w nim były rzeczy, które tak naprawdę nie powinny się tam znajdować. Bo tu już wchodzi taki system, że ja mam duży dom, więc mam dużo miejsca, więc mogę dużo kupić. No przecież ja mogę mieć tyle w domu, ile pomieści, tak? No nie muszę tego kontrolować. A wyobraźcie sobie, że u mnie w mieszkaniu mam na przykład szafki, które są praktycznie puste. W tym pomieszczeniu też bym mogła na przykład wszystko bardziej ściaśnić i włożyć tam jeszcze, nie wiem, bardzo dużo rzeczy, tak? Ale nie, ja nawet jeżeli bym jakiś tam szaf czy rzeczy nie miała, czy nawet jednego pokoju bym się pozbyła, to i tak, i tak bym gdzieś tam w stanie była się zmieścić w mieszkaniu, bo po prostu nie posiadam dużo. Więc z jedzeniem, czy z kosmetykami, czy z chemią staram się wszystko po prostu równoważyć, żeby miało to ręce i nogi, żeby za dużo w tym domu nie trzymać, tak? Wody na przykład kupuję bardzo dużo, na samym tutaj dole kładę sobie wodę, nie wiem, czy to na filmiku będzie widać, ale później Wam wszystko pokażę dokładnie. I gdzieś tam to miejsce faktycznie ona zajmuje, ale gdybym nie miała tego miejsca, to kupowałabym jej po prostu mniej i bym częściej chodziła na zakupy. Chciałabym Was naprawdę zmobilizować do tego, żebyście swoje te domy, swoje przemyślenia, swoje taki ten konsumpcjonizm wzięli w obroty. Żebyście przemyśleli, czy faktycznie rzeczy, które kupujecie, są Wam potrzebne, czy faktycznie Wam sprawia to szczęście na dłuższą metę, bo okej, sprawia Wam to szczęście, jeśli kupujecie w tym momencie, ale za 2 tygodnie to już jest stary bibelot, który tak naprawdę jest, bo jest w Waszym domu i pamiętajcie o tym. Przemyślane zakupy i nie zagracajmy swoich domów. Mam też na przykład koszyczek. Koszyczek, w którym są bidony. Koszyczek, w którym mam rzeczy, których gdzieś tam aktualnie nie używam, no ale wiem, że mogą mi się przydać, tak? No bo jak pojadę sobie na grzyby, <laughs> to na przykład termos z herbatką idealne rozwiązanie, prawda? Jak jadę na rower, to nalewam sobie do tego wody. Gdzieś tam rzeczy, których mniej używam, ale wiem, że je używam i wiem, że mi są potrzebne. Te rzeczy, które są tu w tym pojemniku, ich jest naprawdę mało. O! Ale na przykład tego bidonu już nie mam, bo mi się zbił. Widzicie?
Widzicie? O to chodzi, że czasami mamy w domu, słuchajcie, rzeczy, gdzie gdzieś tam dawno nie zaglądaliśmy i są, bo są, bo leżą. Ale ja teraz tak myślę właśnie, po co mi to? To jest wkład do plastikowego bidonu. I widzicie, przez to, że nakręcałam filmik, gdzieś tam jakieś rzeczy mogę się już pozbyć, bo ona nie jest mi już potrzebna. Rozumiecie, że to nie wystarczy wejść do pomieszczenia, rozejrzeć się, wszystko mi jest potrzebne. Nie, trzeba wszystko wyciągnąć. Trzeba każdą rzecz przejrzeć i sprawdzić, czy faktycznie ja tych wszystkich rzeczy używam. Ha, założę się, że w waszych pomieszczeniach gospodarczych czy innych szafkach i szufladach jest mnóstwo rzeczy, które nie są w danej chwili potrzebne. Kolejny pojemnik. Słuchajcie, jakie życie jest łatwe, jak mamy pojemniki. Ale oczywiście w pojemnikach też musimy trzymać porządek i musimy uważać, co się w nich znajduje, bo bardzo łatwo jest nam zrobić tutaj galimatias. To jest mój pojemnik narzędziowy. Trzymam tutaj wszystkie narzędzia, które są i gdzieś tam taśmy, takie pierdoły, które są gdzieś potrzebne w domu i trzeba je trzymać pod ręką. Ładowałam je wszystkie do jednego pojemnika i stoją pięknie na regale i super to wygląda. I mam to pod ręką, tak? Takie swoje narzędzia, które gdzieś tam w domu potrzebuję, które muszą po prostu być. I tak, słuchajcie, to pomieszczenie jest zrobione, że naprawdę dużo łatwiej jest utrzymać w nim porządek, ponieważ są przemyślane rozwiązania i mam wszystko podzielone przede wszystkim na kategorie i trzymam rzeczy, które lubię. Kolejny koszyczek. Matko, ile ja mam tam pojemników. Kolejny koszyk to jest koszyk na smaczki mojego psa, ale również mam koszyk, w którym to wszystko trzymam. Tak? Po prostu chodzi mi o to, żeby było czysto i żebym ja miała łatwość dostępu do pewnych produktów. I pamiętajcie, że jeśli chcecie zrobić porządki na przykład u siebie w domu albo wykorzystać różne rzeczy, nie musicie od razu jechać do Ikei i nie musicie wydawać 500 zł na wszystkie pojemniki, żeby mieć teraz dobrze zorganizowaną przestrzeń, bo często w domu mamy różne rzeczy, które możemy wykorzystać po prostu. Tak jak ja na przykład ten koszyk od kogoś dostałam i stwierdziłam, dobra, biorę, bo w sumie faktycznie nie mam koszyka i przyda mi się w pomieszczeniu gospodarczym, tak? Tamten koszyk kiedyś miałam zielony w domu, gdzieś tam leżał, ale kupiłam inny, który bardziej pasował mi do wystroju i ten stwierdziłam, że świetnie się tutaj nada, tak? A plastikowe do chemii i do drogerii są idealne, bo dużo łatwiej jest je po prostu wyczyścić. Że podział na kategorie w takich pomieszczeniach, jak pomieszczenie gospodarcze, jak kuchnia, jest naprawdę bardzo ważny, ponieważ mamy wtedy rozdzielone, gdzie jakie produkty trzeba włożyć. Jeżeli ja idę na zakupy i kupuję na przykład drogerię, chemię, jakieś tam różne inne rzeczy, to od razu automatycznie wiem, w które przegródki na przykład mam powkładać. A teraz chodźcie do tego pomieszczenia gospodarczego i pokażę Wam, jak tutaj wszystko wygląda.
No więc tak, kochani, tutaj mam tablicę informacyjną, sama sobie ją zrobiłam z takim super kalendarzem. Tutaj mam deskę i drabinę i widzicie, na samym dole woda. Produkty, które używam do prania, też w zapasie je kupuję, czasami w promocjach. I teraz tak, na samym dole mamy ustawiony kosz do mopa, znaczy wiadro do mopa, sorry. Później mamy odkurzacz taki poręczny, kiedyś Wam go pokazywałam, u mnie się sprawdza rewelacyjnie, on jest Philipsa, naprawdę super gadżet. Drabinka, żebym miała łatwość dostępu do różnych rzeczy. Mop, który sobie powiesiłam i uwaga, żaden patent, bo jakieś kołki znalazłam, zobaczcie. O, proszę bardzo, i na kołku sobie wisi. Na jakieś torby, opakowanie, na rurę do odkurzacza, tylko dzisiaj sprzątałam i akurat jest schowany, ale odkurzacz też tam leży na samiutkim dole, jakby co. I tutaj mamy tak, całą chemię plus ewentualnie rzeczy do zmywarki, mój kerszer do mycia okien, z którego też jestem zadowolona. Drogeria, właśnie ta chemia, tam mamy worki do odkurzaczy i zapasy do mopa, do wkłady. Później mamy tutaj jedzenie, mleko, żelazko. Żelazko też myślałam, żeby sobie powiesić, bo ułatwia to też, ale mam miejsce, więc to gdzieś tam nie jest potrzebne, ale też przestrzeń jest bardziej zorganizowana. Tu ta półeczka na snaczki, no zobaczcie, no te półki praktycznie też tutaj jakieś rzeczy właśnie do kuchni. Tutaj te półki, które Wam przed chwilą pokazywałam. Jakiś tam alkohol. Tutaj też widzicie, na samej górze mam właśnie te same koszyki co na dole. I zdają świetnie egzamin. Tam mam właśnie jakieś takie rzeczy też związane z takimi domowymi sprawami, że tak powiem. A tutaj sobie trzymam zapasy chusteczek, papieru toaletowego, ręczników papierowych. I na samej górze jakieś większe garnki, właśnie te rzeczy, które są związane. I tam na przykład mam same puszki na samej górze, które, słuchajcie, też używam, bo na święta często są robione ciasteczka i te puszki są wszystkie wypchane. I tam mamy sokowirówkę, która też jest używana, aczkolwiek rzadziej, ale jest. I to wszystko też jest używane. Wałek jest używany, to do tortów jest używane, garnek. Wszystko, co tutaj widzicie, jest używane. Także moi drodzy, porządkowanie przestrzeni nie jest wcale takie trudne. Często załamujecie ręce, poddajecie się. Dlaczego nie możecie wziąć, otworzyć jednej szafki i po prostu ją uporządkować? Zrobić to i mieć to z głowy. Dlaczego nie możecie otworzyć swojej szafy i po prostu przejrzeć tylko t-shirty? Jedną kategorię. Ja nie wymagam od Was wiele, tylko jedną kategorię. Dlaczego nie możecie wziąć w obroty Waszej łazienki i na przykład przejrzeć kosmetyki? Zorganizujcie się. Ja Was motywuję do działania. Proszę uporządkować swoje przestrzenie w domu. Proszę wziąć obojętnie jaką szafkę w obroty i ją po prostu posprzątać, tak? Bez wymówek, bez zbędnego gadania, po prostu to zrobić. Bez sentymentów, wyrzucić rzeczy, które są przeterminowane, niepotrzebne, rzeczy, które są dobre, proszę wydać, jeśli ich nie używacie i trzymać w domu tylko to, co ma być. A jeśli macie do czegoś sentyment, nie chcecie się tego pozbywać, to proszę to dobrze zorganizować, żeby bałagan w domu się nie powtarzał. Stosujcie różne przegródki, pojemniki, segregatory i naprawdę tą przestrzeń wtedy dużo łatwiej jest zorganizować. Ale nie posprzątacie domu, jeśli będzie w nim dużo, bo w nim się ciągle bałagan będzie pojawiał i nie ma na to recepty. Po prostu nie ma. Bałagan pojawia się z nadmiaru przedmiotów w domu. I tyle w temacie. Kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję Wam, że byliście ze mną w moim pomieszczeniu gospodarczym. Oczywiście standardowo subskrypcja. Będzie mi bardzo miło naprawdę, jak będziecie subskrybować mój kanał, żeby żadne ciekawostki Was nie omijały i żebyście byli na bieżąco z filmikami. Dla mnie to bardzo dużo znaczy, także zachęcam Was naprawdę. Możecie sobie kliknąć dzwoneczek, wtedy dostajecie powiadomienia na temat filmików, które się aktualnie pojawiają. No i oczywiście łapeczki w górę, żebym wiedziała, że filmiki gdzieś tam Wam się podobają i że ta tematyka Wam po prostu pasuje. Ja Wam życzę naprawdę przemiłego dnia i do porządków, nie obijać się, tylko proszę do porządków się zabierać, przesyłać mi zdjęcia, jakieś filmiki, obojętnie co robicie, proszę od razu dokumentować i mi to przesyłać, żeby było potwierdzenie, że dajecie radę i że coś robicie, chociaż małe kroczki, naprawdę, chociaż uporządkowanie przypraw, nieważne co, po prostu przesyłajcie. Ja Wam życzę jeszcze raz miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie i ściskam mocno.